Cały proces aktywacji asystenta AI, który powinien nam pomagać w tworzeniu swojej własnej strategii życia na najbliższe 10 lat. Zaczynamy od uruchomienia sztucznej inteligencji Claude. Obecnie to właśnie ta sztuczna inteligencja jest w stanie poprawnie przetworzyć wszystkie niezbędne żądania i wystarczającą ilość informacji, które należy przeanalizować, aby wykonać powierzone jej zadania. Najpierw piszemy swoje imię i dołączamy plik aktywator programu Strategia mojego życia. Potrzebujemy mieć poziom Professional Plan płatnej wersji Claude 3.5 Sonnet. I wysyłamy. Czekamy na to, co się będzie działo dalej. Uważnie czytamy, co AI nam pisze, a sztuczna inteligencja prosi nas o plik specyfikacja 1. Otrzymamy go w komplecie przy zakupie AI asystenta i możemy go teraz wysłać. Załączamy go tutaj i wysyłamy. Teraz sztuczna inteligencja nam generuje listę pytań. Prosi nas o wypełnienie kwestionariusza, czyli skopiowanie pytań i utworzenie osobnego dokumentu. I tak właśnie robimy. Całą tą listę pytań możemy skopiować w tym miejscu i otworzyć osobny dokument przykładowo w Wordzie czy Google Doc, żeby następnie dać odpowiedzi na te pytania. Po wypełnieniu tego kwestionariusza załączamy ten dokument i wysyłamy. Nasz AI asystent na podstawie tych danych przeprowadzi analizę obszarów naszego życia i narysuje nam nasze koło życia. Zwraca uwagę też na nasze mocne strony i prosi o plik specyfikacja 2, czyli dajemy jej ten dokument i wysyłamy. Sztuczna inteligencja chce nam pomóc w określeniu naszych celów i chce otrzymać odpowiedzi na te pytania. W takiej sytuacji warto poprosić, by napisał to w osobnym okienku. Wysyłamy.
Teraz generuje nam kwestionariusz kamieni milowych. Widzimy, że te same pytania mamy teraz w osobnym pliku i możemy to sobie zgrać na komputer. Znowu mam prośbę o wypełnienie i przesłanie tych odpowiedzi, więc zabieramy się do roboty. Po wypełnieniu kwestionariusza załączamy go i wysyłamy. Na danym etapie sztuczna inteligencja wygenerowała nam mapę kamieni milowych na 10 najbliższych lat i pisze, iż zwróciła uwagę na nasze indywidualne cele na ten czas. Teraz możemy sobie tą całą listę zapisać osobno. Następnie potrzebna jest specyfikacja 3. Załączamy plik i wysyłamy. Tak, ponownie prosi, by pytania napisać w osobnym oknie. I teraz mamy do wypełnienia kwestionariusz wydatków i celów finansowych. I jak poprzednio, wypełnić i przesłać odpowiedzi. Zapisujemy sobie na swoim komputerze i wypełniamy. Następny krok, załączamy wypełniony kwestionariusz wydatków i wysyłamy. Teraz ona nam generuje analizę progu rentowności naszego życia. Co my tu mamy? Wydatki, planowane oszczędności, próg rentowności, krótkoterminowe i długoterminowe cele finansowe, wpływ na biznes, czyli działania zawodowe. Ona też nam podpowiadała, że nie wszystko da się zrealizować jednocześnie i wymaga etapowania, a także prosi o plik specyfikacja 4. Załączamy, ale przed wysłaniem zapisujemy sobie ten wynik i następnie wysyłamy.
Tak. Na tym etapie sztuczna inteligencja nam generuje kwestionariusz wskaźników rozwoju. Jak widać, ona sama teraz generuje to w osobnym oknie. Prosi jak poprzednio o wypełnienie odpowiedzi. Zapisujemy sobie te pytania. Tak, włączamy wypełniony kwestionariusz wskaźników rozwoju i wysyłamy. Wygenerowany piękny system śledzenia wyników rozwoju w każdej dziedzinie. Teraz ona ma nam zamiar podsumować i na podstawie wszystkich poprzednio zebranych danych stworzyć strategię. Zapiszemy sobie ten wynik, a tu załączamy plik specyfikacja 5. Mamy i wysyłamy. Ruszył proces generowania naszej strategii personalnej. Jest super. Rozpisanie wszystkiego krok po kroku, zgodnie z priorytetami, równowaga życiowa, relacje, rozwój, plan działania na najbliższe miesiące, system monitorowania sukcesów. Teraz nasza sztuczna inteligencja jest dostosowana do naszych personalnych celów i zadań. Tu w tym miejscu możemy zadawać każde pytanie, które nas interesuje i mamy teraz personalnego trenera, coacha na bieżąco w cenie dostępu do cloud. W tym celu należy przeprowadzić konwersację zawsze w tym samym wątku czatu, bo właśnie tu nasz asystent jest nauczony wszystkiego o nas i tu nam daje skuteczne rozwiązania naszych zagadnień. Życzę Wam przyjemnego korzystania z programu.